Cześć kochani, dzisiaj mamy piękny dzień. Umyłam włosy i wypróbujemy nowe kosmetyki do stylizacji włosów, które kupiłam, a wiemy, że nie będzie to łatwe zadanie, ale skoro już je mam, no to przechodzimy do działania. Ja użyję kosmetyków R&Co, które Wam już pokazywałam. Zaraz po kolei będę mówiła, co używam. A do stylizacji włosów użyję mojego Dysona Airwrapa i spróbujemy zrobić coś tutaj fajnego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczerze mówiąc, to będzie pierwszy raz takiej mojej stylizacji na poważnie i jestem ciekawa, jaki efekt uzyskamy. I zaczniemy od pianki Chiffon. To jest pianka, którą już wiem, jak używać. Nałożymy jej odrobinkę przy nasadzie włosów. Ta pianka daje taki efekt troszeczkę usztywnienia. Czuję, że te włosy są takie troszeczkę lepkie, jeśli mogę to tak nazwać, ale pewnie to o to chodzi, żeby one się odbiły od nasady. Następnie użyję produktu Dallas, który zaaplikuję na długości włosów. On ma za zadanie pogrubić troszeczkę te włosy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Chyba wystarczy. I teraz przechodzę do suszenia Dysonem. I tak się prezentuje efekt końcowy. Włosy już się troszeczkę wyprostowały, ale no myślę, że practice makes progress, więc następnym razem pewnie już pójdzie mi lepiej. Może też zakupię spinki, przy którymi przypina się loczki po ich zrobieniu, żeby one się jeszcze tam utrwaliły, bo moje włosy nie są podatne na stylizację, więc to myślę, że może być też duża pomoc. A na teraz efekt jest taki delikatny skręt, bardziej w długościach włosów. Jest to w porządku, natomiast oczywiście marzy mi się efekt fal na całych włosach. Myślę, że do tego jeszcze dojdziemy, ale następnym razem.
Słuchajcie, kochani, ja już lecę. Mamy najcieplejszy dzień tego roku, także mój outfit jest do tego dopasowany. Mam na sobie sukienkę z H&M-u, do tego torebkę w kolorze brązowym z Kazara, okulary przeciwsłoneczne i do tego wszystkiego klapeczki z Zary, które dopełniają ten look. A ja teraz lecę i będę załatwiać sprawy i być może razem jeszcze podskoczymy do Flora Pointu.
Jesteśmy we Flora Point na szybkie zakupy przedwielkanocne. Są jeszcze ozdoby wielkanocne, natomiast są już w dużej części wyprzedane, ale idziemy zobaczyć, co jest ciekawego z ozdób domowych i może coś kupimy do domu. We Florze co roku są animacje i tak też jest teraz na ten okres wielkanocny. I mamy tutaj kurczaczki razem z kurą wysiadujące jajka. Patrzcie, tutaj sobie wysiadują. Oczywiście nie są to prawdziwe kury, ale bardzo fajnie to wygląda, wprowadza super atmosferę i też na pewno jest dużą atrakcją dla dorosłych, no i też szczególnie dla dzieci. Słuchajcie, wszystko by tu się chciało kupić, natomiast to, czego szukam, akurat nie ma i to jest zaskakujące, bo to jest wszystko do domu. A szukam dekoracji na drzwi wejściowe, takiej wiosennej, może być nawet wielkanocna trochę, a nie mogę czegoś takiego znaleźć, także bardzo jest tutaj ładnie i bardzo to wszystko cieszy oko. Natomiast mój plan zakupowy na dzisiaj no niezrealizowany, ale to nie szkodzi. Bardzo miło spędzony czas i zawsze tutaj bardzo chętnie wracam. Jest tutaj po prostu pięknie. Taka artystyczna dusza może się tutaj na pewno nacieszyć.
Idziemy do fryzjera i jest to dość taka wyjątkowa sytuacja, ponieważ ostatni raz u fryzjera byłam rok temu. W związku z tym moje włosy już naprawdę odrosły, nadają się do przycięcia, do odświeżenia, ale tak, już dawno nie miałam tak długiej przerwy od fryzjera, także już lecimy do niego i mam nadzieję, że wyjdę z super wiosenną, odświeżoną fryzurą, którą po prostu będę mogła sobie też utrzymać przez lato, bo nie chodzę częściej niż raz na 3-4 miesiące. Lubię teraz tę długość moich włosów, pozwoliła mi urosnąć, to jest chyba moja rekordowa długość włosów, tak w ogóle. Ale tak, nie spodziewajcie się, że nastąpi tutaj jakaś radykalna zmiana, ponieważ ja mam kolor włosów naturalny i przy nim też zostaję, także po prostu chodzi o odświeżenie długości i nadanie im świeżej, takiej jakiejś ukształtowanej formy. Ja już jestem po wizycie u fryzjera, mam super odświeżone włosy i co też mega ważne, one są bardzo pięknie ułożone. Śmiałam się, że fajnie byłoby w zasadzie praktycznie codziennie przychodzić na takie czesanie, bo jednak to naprawdę robi różnicę. I w tym momencie no mega bardzo mi się podobają te włosy. Mam troszeczkę skrócone długości i też grzywkę odrobinkę skróconą, ale wszystko jest w podobnej konwencji, bo faktycznie bardzo mi to pasuje i podoba mi się ta fryzura, także te włosy wyglądają na zdrowe, lśniące i po prostu zadbane. No i teraz myślę, że już nie będę czekała roku na powtórną wizytę, bo nie chcę już mocno zapuścić tej długości. Także gdzieś za jakieś maksymalnie pół roku myślę, że pojawię się tutaj z powrotem na odświeżeniu tego looku. A teraz po prostu cieszę się tą super fryzurą, którą Dominik dla mnie zrobił.
Czy dzisiaj jest dzień kuriera? Być może. Mam tutaj zamówienia, które zrobiłam w ostatnich dniach i właśnie przyszły do mnie wszystkie paczki. Także otworzę teraz z Wami to, co do mnie przyszło. A głównie jest to zamówienie z H&M-u, które jest w tej dużej paczce i w tych dwóch kopertach, oraz jedno zamówienie z SainBy, które bardzo jestem ciekawa, jak będzie wyglądać, także zabieramy się do rozpakowywania.
Zaczynamy od SainBy i od zamówienia na w sumie jedną rzecz, które zrobiłam. Jest to krótki trencz, który jest wiązany paskiem. Od razu go przymierzymy. Ten model jest uszyty w ten sposób, że tutaj jest dość obszerny, ma takie baloniaste rękawy. Tutaj sylwetka jest dość prosta i później zwężona dzięki temu paskowi, ale tak jak mówiłam, ten pasek czuję, że siedzi powyżej mojej talii i gdzieś ta proporcja sylwetki się przez to zaburza. A teraz przechodzimy do zamówień z H&M-u. Także jest ich sporo, więc czekajcie na to wszystko. Ciekawa jestem, co z tego wszystkiego mi przypasuje. Słuchajcie, jak to się często zdarza, z H&M-u tak naprawdę jest jedna rzecz, która naprawdę przypadła mi do gustu, natomiast nie wiem, czy nie wolałabym jej w drugim dostępnym kolorze, czyli w kremowym. To jest taka sukienka. Ona jest wykonana z materiału wyszywanego. Jest z dekoltem halter, czyli jest tutaj wiązana z tyłu takimi taśmami. Tutaj góra jest dopasowana razem z takim śmiesznym tutaj wycięciem troszkę poniżej pasa, a dół spódnica jest rozkloszowana i taka, bym powiedziała, troszkę w literkę A. Długość dla mnie kończy się przed kolanem. Zastanawiam się, czy ją sobie zostawić, czy będę miała gdzie ją ubrać. Podoba mi się ta sukienka, natomiast no nie do końca jestem przekonana nad tym, jak nisko jest tutaj to odcięcie przed spódnicą.
No i tak, może ten drugi kolor, chociaż w jasnych kolorach często wyglądam blado, przez to, że mam bardzo jasny kolor skóry, a w czarnym z kolei dość kontrastowo zazwyczaj to jest. No ale tak, muszę się zastanowić. Jeszcze tutaj pokażę Wam z bliska, jak wygląda ten materiał. Tutaj go dobrze widać, on jest taki troszeczkę połyskujący, ma takie przeszycia, które tutaj teraz widać na kamerze. No i tak, dajcie znać, co myślicie. Ja uważam, że jest ładna, natomiast nie jestem pewna, czy ją zostawić. Słuchajcie, pospieszyłam się, jest jeszcze jedna rzecz, którą sobie zostawię. To jest ten top sportowy. On jest z kolekcji Move, z tej sportowej linii. Ja już wcześniej miałam takie bikery kremowe, które kupiłam w zeszłym roku, właśnie też z H&M-u, z kolekcji Move. I teraz zamówiłam do tego stanik. Jest on taki miękki, raczej z takim umiarkowanym wsparciem, ale dla mnie zupełnie wystarczające. I bardzo fajnie pasuje mi to teraz jako set. Myślę, że na wycieczki rowerowe będzie jak znalazł. Także zostawiam sobie jeszcze ten top i teraz już lecę na lunch. Słuchajcie, to już jest koniec tego wideo, także życzę Wam cudownej reszty dnia i pozdrawiam Was cieplutko z Abisią. Pa, pa!